Także witam, mamy tutaj mąki z naszego ekologicznego gospodarstwa Ożga. Polecamy bardzo serdecznie mąki z ostki. Jest to stara odmiana pszenicy ostka grodkowicka gruboziarnista, która jeszcze niedawno była w banku genów. My natomiast reprodukujemy tą odmianę i tworzymy z niej właśnie mąki, kaszki manne, jak też również makarony. One są troszkę ciemniejsze z tego względu, że warstwa aleuronowa właśnie w ziarniaku ma większy udział niż bielmo, dlatego taki kolor. Ale jest to bardzo ważne, dlatego ma bardzo dużo minerałów i witamin, także samo zdrowie. Mamy również mąki z orkiszu starej odmiany Obernkulmer Rotkorn, mąki żytnią 500, 720 i też 2000, mąkę jęczmienną, mąkę samopszy i też bezglutenowe gryczaną i kukurydzianą. Dziękuję bardzo. Cześć moi kochani, dzisiaj pogoda nie sprzyja nagraniom na zewnątrz, ale tak to właśnie jest w pracy nas rolników, ponieważ mamy fabrykę pod gołym niebem. Dlatego pozwolę sobie dzisiaj powiedzieć do Was kilka słów właśnie z mojego miejsca pracy, którym jest kabina ciągnika rolniczego. Tak, tak. Mam prawo jazdy właśnie na traktor i kombajn, także legalnie mogę jeździć po naszych drogach. Ale słowem wstępu. Kochani, znajdujemy się dzisiaj w gospodarstwie ekologicznym rodziny Ożga w malutkiej miejscowości o nazwie Tarnawa, która jest położona w gminie Żarów, powiecie świdnickim, w województwie dolnośląskim. To tutaj współczynnik rolnictwa jest naprawdę wysoki, ponieważ mamy 7 rolników na 8 domów. Także sami widzicie, że jesteśmy chyba jedną z najmniejszych wiosek, gdzie rolnictwo króluje.
A dobrze wiecie, że nie jest to łatwy zawód. Jestem 33-letnią rolniczką, która skończyła rolnictwo, specjalizacja agronomia na Uniwersytecie Przyrodniczym we Wrocławiu. Natomiast od moich rodziców już w sumie od dziecka, bo śmiało mogę powiedzieć, że w moich żyłach płynie rolnicza krew, uczę się tego jednego w sumie z najcięższych zawodów świata, jakim jest właśnie rolnictwo. Ale jednocześnie jestem ogromnie wdzięczna za tą możliwość, że mogę produkować żywność dla siebie i dla innych ludzi. Kochani, nasze gospodarstwo już odkąd pamiętam współpracuje z naturą, ponieważ od 99 roku nie używamy pługa. Od 2000 roku w ogóle zaniechaliśmy stosowania nawozów fosforowo-potasowych. Czyli widzicie, że współpraca z naturą nie jest nam obca. Jeśli chodzi o ekologię, zaczęliśmy taką pełną ekologię w 2017 roku, bo ekologia zaczyna się w sercu, w głowie. To tutaj trzeba dojrzeć, żeby z tym przeświadczeniem móc wyjść na pole i oczekiwać sukcesu, bo to wszystko jest w nas. Wszystko jest piękną energią. I mogłabym mówić o tym długo. Jeśli chodzi o rolnictwo, to moimi pierwszymi i w sumie najkochańszymi nauczycielami są właśnie moi rodzice, którym jestem ogromnie wdzięczna, że zapalili we mnie tą pasję, bo śmiało mogę powiedzieć, że rolnictwo to moja pasja, ponieważ spędzam na różnych pracach rolniczych i okołorolniczych naprawdę sporo czasu. Mimo tego, że jestem zmęczona, to nie wiem, skąd biorę siłę. Także jestem przekonana, że ta branża jest właśnie moim przeznaczeniem. Ale mówiąc dalej, co my tutaj robimy, dlaczego to robimy, po co to robimy? Kochani, zostając rolnikiem, jest to wielka odpowiedzialność produkcji żywności. My zdecydowaliśmy się wszystko produkować w systemie ekologicznym. Między innymi w naszym gospodarstwie uprawia się owiec, jęczmień, kukurydzę, pszenicę, szczególnie ostki. Tutaj należałoby zwrócić szczególną uwagę na starą przedwojenną odmianę, ostkę grodkowicką gruboziarnistą, którą razem z Instytutem w Grodkowicach udało nam się wyciągnąć z banku genów.
i z sukcesem zaimplementować na ziemię naszego gospodarstwa. To właśnie z niej powstaje przecudowna mąka, a zaraz w ślad za nią makarony i ciastka i inne rzeczy, które sobie tylko wymyślimy. Ale to, dlaczego jestem ogromnie dumna, to Wy, kochani. Z tego względu, że to dzięki właśnie pozytywnej wiadomości zwrotnej od naszych klientów wiemy, że idziemy w dobrym kierunku. Ponieważ dużo osób z nietolerancją na gluten pisze, dzwoni, opowiada z podnieceniem w głosie, że nie widzą niekorzystnych objawów po zjedzeniu właśnie produktów na naszej mące. To mnie ogromnie cieszy i raduje i chcę więcej właśnie produkować tego dobra, bo takie mogę nazwać, w naszym gospodarstwie. Jesteśmy również największym gospodarstwem, które produkuje w Polsce ekologiczną soję. Tą bez GMO, bez żadnych innych niedozwolonych substancji, co mnie też ogromnie cieszy, z tego względu, że dużo gospodarstw, do których trafia nasza śruta sojowa, jeśli w międzyczasie dostaną coś innego, to szybko mówią do naszego odbiorcy, że proszę pana, chcemy tą, która była ostatnio, bo widzimy naprawdę, że nasze zwierzęta mają lepsze przyrosty, co nas również ogromnie cieszy.